Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was na Riwierę Turecką, do dużego pięciogwiazdkowego hotelu Eftalia Marin Resort w Konakli, niedaleko Alanyi. To charakterystyczny obiekt o marynistycznej architekturze, trochę jak wielki wycieczkowiec zacumowany przy tureckim wybrzeżu, otoczony zielenią i nastawiony na wakacje w stylu all inclusive dla rodzin z dziećmi. Zacznijmy od położenia. Hotel leży kilka kilometrów od Konakli i około 18 kilometrów od centrum Alanyi, więc w zasięgu krótkiego dojazdu macie zarówno bazary, jak i typowo turystyczne centrum miasta. Do plaży jest dosłownie chwila spaceru, przejściem przez tunel na drugą stronę drogi, a tam czeka piaszczysto-żwirowa plaża z leżakami, parasolami i błękitną flagą. Sama plaża jest raczej średnia wizualnie w porównaniu z na przykład plażą Kleopatry w Alanyi, ale za to dużym plusem jest bezpośrednia bliskość słynnej strefy Eftalia Island, gdzie dzieje się cała wodna magia. Pokoje w Eftalia Marin są rozlokowane w 5 budynkach, w tym w 2 większych budynkach głównych i 3 niższych aneksach. W opiniach przewija się czystość, regularne sprzątanie, uzupełniany minibarek, działająca klimatyzacja i wygodne łóżka, co przy rodzinach pięcioosobowych ma naprawdę ogromne znaczenie. Większe pokoje rodzinne sprawdzają się dobrze przy dwójce czy trójce dzieci, a goście chwalą też balkony i ogólny, zadbany standard. Jeśli chodzi o jedzenie, to jest to klasyczne, mocne all inclusive, z dużą restauracją główną, w której bufet pęka w szwach oraz dodatkowymi opcjami, jak restauracja meksykańska à la carte czy Burgerland z przekąskami. W opiniach bardzo często pojawia się hasło, że jedzenia nie da się przejeść, jest dużo mięs, ryb, warzyw, przystawek i deserów, a obsługa sprawnie uzupełnia bufet. Do tego bary z napojami i przekąskami na terenie hotelu i na Eftalia Island sprawiają, że praktycznie przez cały dzień można coś przekąsić i się napić. Największym magnesem Eftalia Marin są baseny i sama wyspa Eftalia Island. Bezpośrednio przy hotelu macie duży basen, ale prawdziwa zabawa zaczyna się po przejściu na wyspę. Tam czekają liczne zjeżdżalnie wodne, 8 zewnętrznych basenów, strefy z brodzikami dla dzieci, głębsze baseny dla dorosłych, bary, sceny i cała infrastruktura typu małe miasteczko wakacyjne. To idealne miejsce na całodniowy pobyt, zwłaszcza z dziećmi w wieku szkolnym, bo praktycznie nie ma szans na nudę. Dla najmłodszych przygotowano miniklub, brodzik, kilka mniejszych zjeżdżalni i plac zabaw, a animatorzy organizują konkursy, gry i zabawy w ciągu dnia. Dorośli mogą korzystać z siłowni, zagrać w siatkówkę plażową, piłkę nożną, rzutki czy tenis stołowy, a wieczorami wziąć udział w animacjach, pokazach i dyskotekach. Warto też wspomnieć o centrum spa z sauną, jacuzzi i łaźnią turecką, gdzie za dodatkową opłatą można zamówić masaże i zabiegi. W opiniach gości Eftalia Marin wypada świetnie jako hotel rodzinny z ogromną ilością atrakcji i bardzo dobrym jedzeniem. Chwalone są czyste pokoje, dobry serwis, przyjazna obsługa i możliwość korzystania z całej infrastruktury Eftalia Island.
Z drugiej strony trzeba brać pod uwagę, że to jest duży, żyjący kompleks, więc raczej nie jest to miejsce dla osób szukających totalnej ciszy i kameralnej atmosfery. Plaża przy hotelu bywa oceniana jako przeciętna, a transfer z lotniska w Antalii potrafi zająć około 2 godzin, co przy dzieciach może być męczące. Jeśli jednak szukacie wakacji, gdzie dzieci od rana do wieczora mają wodne szaleństwo, a wy możecie korzystać z basenów, barów i animacji, Eftalia Marin Resort zdecydowanie spełni oczekiwania. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się ten hotel i czy Eftalia Island to miejsce, do którego chcielibyście pojechać. Jeśli materiał był pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Odkryj Wakacje, żeby być na bieżąco z kolejnymi hotelami w Turcji i nie tylko.